Tomasz Kaczyński, dzień dobry. Zapraszam na magazyn Gminy Lubicz w Radiu Toruń. Wójt Gminy Lubicz Marek Nicewicz serdecznie zaprasza na uroczyste obchody Narodowego Święta Niepodległości. Tradycyjne świętowanie tego wyjątkowego dnia odbędzie się jedenastego listopada na łące przy młynach nad Drwęcą na dawnej granicy zaborów w Lubiczu Górnym. Wydarzenie rozpocznie się o godzinie szesnastej. W programie nie zabraknie akcentów historycznych. Wspólnie zaśpiewamy pieśni patriotyczne, a także będzie można spotkać się z generałem Hallerem, który odegrał kluczową rolę w polskich walkach o niepodległość, mówi wójt Marek Nicewicz. Dodatkowo na uczestników czeka wspaniały poczęstunek przygotowany przez koła gospodyń wiejskich z terenu gminy Lubicz. W organizacji jak zwykle urząd wspierają zuchy i harcerze, grupa rekonstrukcyjna Arkona, strażacy i Z U K.
Słuchacie magazynu Gminy Lubicz.
Przyjrzyjmy się kilku inwestycjom drogowym, które gmina Lubicz realizuje dzięki pozyskanemu przez urząd dofinansowaniu z rządowego programu priorytetowego Polski Ład. Gotowy jest już przebudowany w październiku za ponad milion sto tysięcy złotych odcinek drogi gminnej w Gronówku. Teraz mieszkańcy mogą jeździć tu po asfalcie. Trwają również prace na ulicy Owocowej w Grębocinie, gdzie będzie poszerzana jezdnia do czterech i pół metra oraz nowy asfalt. Ta inwestycja kosztująca ponad milion sześćset tysięcy złotych skończy się w grudniu tego roku. Z kolei na ukończeniu znajduje się budowa chodnika wzdłuż ulicy Różanej w Lubiczu Dolnym. W ramach zadania wykonano także skrzyżowanie ulicy Różanej z ulicą Narcyzową o wyniesionej tarczy oraz oświetlenie.
Słuchacie magazynu Gminy Lubicz.
Urząd Gminy Lubicz podejmuje również starania w celu zmniejszenia wydatków związanych z wciąż rosnącymi cenami energii. trzydziestego października wójt Marek Nicewicz podpisał umowę na realizację zadania pod nazwą Modernizacja oświetlenia w gminie Lubicz Polski Ład. Wykonawcą inwestycji polegającej na wymianie sześciuset nieenergooszczędnych opraw oświetleniowych na oprawy L E D będzie firma mister Instal Makowski Spółka Jawna z Łodzi. Dofinansowanie z rządowego programu wyniesie przeszło czterysta dwadzieścia tysięcy złotych, a wartość zadania to ponad pięćset trzydzieści tysięcy złotych.
Słuchacie magazynu Gminy Lubicz.
Od listopada do końca lutego punkt selektywnej zbiórki odpadów komunalnych w Lubiczu Górnym jest otwarty od wtorku do piątku w godzinach od ósmej do szesnastej. W soboty przez cały rok do punktu można przyjechać od dziewiątej do czternastej. Telefon siedemset dziewięćdziesiąt siedem dziewięćset dziewięćdziesiąt dziewięć osiemset osiemdziesiąt sześć. Czynny w godzinach funkcjonowania P S O K. Przed wywiezieniem dużej ilości śmieci warto zadzwonić do punktu i dowiedzieć się, czy w tym momencie będzie na nie miejsce.
Słuchacie magazynu Gminy Lubicz.
I na zakończenie przypominamy o spotkaniu autorskim z podróżnikiem Janem Melą.
To już czwartego listopada o osiemnastej w sali gimnastycznej szkoły w Lubiczu Dolnym. Wstęp wolny, zapraszamy na spotkanie zatem z Jasiem Melą, Janem Melą już w tej chwili. No i mamy nadzieję, że tam się spotkamy. Wszystkiego dobrego, to był kolejny magazyn Gminy Lubicz w Radiu Toruń.